Bo to może akurat ci się to musi wczytać, wiesz, o co chodzi. U niekiedy tak jest, że pokazuje ci zasięg widzenia, załóżmy tam zwyczajną, a tu raz później dopiero ci się wskakuje.
Ciekawy jestem, o ile przeładunek się zwiększy, ściągając wentylację. Pewnie z pół sekundy przy takim długim przeładunku. Chyba.
Nie powiem ci.
Ale to... Już.
Tylko wentylacja ci dużo daje, no bo masz automatycznie efektowność załogi całej, którą masz z tymi perkami, więc moim zdaniem to jest zbyteczne, żeby to ściągać, nie?
Wiem. Wiem. Tak. Tak. Tak.
Ale zobaczymy teraz. Ja to z ciekawości zobaczę.
Hincul znowuż odwrotnie, wentylacja daje tylko 5%. No, tylko tam przeładunek trochę.
A, nie, nie, nie. To chodzi o wszystkie perki w zależności od załogi.
Tak. O, tak.
Piszę jasno i wyraźnie, nie? Także nie będę się z nim kłócił, bo to jest Hincul.
<laughs> Także plus urodzony przywódca, który kiedyś miał, piąska miała również 5%, plus rację, także to się wszystko kumuluje.
No i dlatego na papierze ci wyskakuje, że na przykład 2,89 i tak dalej, a de facto jest inaczej, nie?
Tak, właśnie de facto jest inaczej. Ja odczuwam tak, jakbym, nie wiem, miał 2 i 3 skupianie, 2 i coś takiego.
2,5 na przykład, nie? Na przykład, że szybciej ci to widzisz, to jak to tak płytko ci się tu...
No. Tak, jest różnica. To nie jest faktycznie tak, jak jest napisane, tylko de facto trochę mniej.
No. To jest odczuwalne będzie, nie?
Tak, właśnie o to chodzi.
Czekaj. No.
I powiem ci, że maskowanie jest <laughs> identyczne, także dobrze, że te perki na kamo ściągłem, to ci dziękuję bardzo za dobre podpowiedź.
Nie, no bo to jest po pierwsze, no ten czołg na pewno.
No, na pewno.
Bo on jest duży, nie?
Tak.
Tam widzisz, no. Bo jakby tak, to już bym dawno założył te perki na kamo i bym niewidoczny był jak taran, nie?
Nie no, aż tak to nie.
No ale no, tak, takie, wiesz, to sarkazm z mojej strony teraz był, no ale samo przejście, wiesz, o co chodzi.
Wiem.
No.
Nie wiem, na razie tu na górkach zostanę, tylko chyba pod tamte nie będę jechał, tylko do tych.
Gdzie ten lag pojechał, wariat?
Niszczarka będzie zaraz być może, albo jest.
Zobacz, tego może ściągniemy na raz, czekaj. A ja lubię takie, ooo, E3, E3.
Kogo? Ja mam spota już, także że M60, proszę bardzo.
Arta patrzy. Brawo.
Ja oberwałem, znaczy splashem dostał, ja oberwałem to nici z ustawiania się takiego, bo M60, druga strona. Odpuść go i druga strona. Jak się dasz radę cofnąć. Ja go nie trafiłem czysto, chyba splashem oberwał, tak mi się wydaje. No nie, no nie. Arta we mnie mierzy, obieg 780 kampi.
Brawo.
Straciłem sporo HP. Druga strona również jedzie, wiesz?
Ja wiem, na razie tutaj przyglądam się, no ale przyglądanie się
Kto stoi za kamieniem? Ktoś stoi za... Aha, obiekt stoi za kamieniem.
obiekt.
No jeśli się wychyli, no to go pacnę. Czyli nie celować na dolną płytę, jak mówiłeś, tak?
Nie, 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 nie celuj. Bo możesz w ziemię trafić, wiesz?
Okej. Okej.
No nie wiem czemu, ale po prostu jak...
Ty! <laughs> Za 627.
No widzisz. No. Bo to lobem leci, jak to tak.
Tylko... Tak, dokładnie, dokładnie.
To więc on jest zdziwiony, on myśli, że arta go trafiła, nie?
<laughs>
No to właśnie, to jest właśnie urok, że tak powiem, burzaka, nie?
A kątować, nie kątować? Mówisz nie kątować, nie?
No, to raczej zbyteczne to jest, no słuchaj.
Arta, cholera jasna! Chyba nieważne. O, dobrze. Bladzio.
No, dostałem asystę piękną.
Do garażu. <laughs>
No widzisz, no. <laughs> To jest właśnie piękno tej rzeczy, nie?
Fajnie ten hydrant.
No więc wiesz. Oni myślą, że stoją faktycznie załóżmy przy skale, a tu nagle bum, nie? Bo dostaje flesza.
No, właśnie o to chodzi. Nie, działo naprawdę skupia nie to co na papierze, tylko na pewno wiesz. Wiem, że zaraz z lewej strony będą jechać.
Aj, potem
Arta we mnie mierzy. Niedobrze. Cholera. Jasna. Pomożesz na lewej stronie, majster?
czekaj.
No nie, no ja wiem, chcesz się zająć, tylko potem wiesz. Ale dobra.
Już jadę, kopię, czekaj. Kurwa, M60, czekaj, bo arta mnie widzi, tylko widać. Arta mnie widzi, sorry, sorry.
Ty! Nie wiem, czy to się połączyło uszkodzenia. Strzeliłem w bok za ponad 600, drugi pojazd dostał za ponad 288. To chyba się doliczyło, nie?
Tak.
Dwa pojazdy trafiłem. <laughs> Jeden dostał, drugi z plaszem. KW4.
No.
Dlatego ona jest taka jakoby lodówka.
KW4 się ode mnie odbił, on zdziwiony. Chyba się naliczyło, bo za 200, za ponad 600 dostał jeden, drugi za 288, czyli na pewno się zaliczyły te uszkodzenia, nie? W 100%. 2, 2.
Oczywiście, że tak.
Wyjedzie tutaj? Ten ciężar, co to jest? Aha, czy nie wyjedzie? Nie wyjedzie. Lewa strona. Obieg 780.
Ja tutaj muszę dalej patrzeć.
I to splash. Kurde. No i weź, człowieku, coś zrób. Jak to? Aha. Świecą mnie pojazdy z tej strony.
Już tam pędzę teraz, bo musiałem wypędzić jednego gościa. Już jadę. 780. O, jak troszeczkę dasz do rozkładu mu jedną stronę. Już jadę.
Mnie świecą troszkę, no troszkę to trwało. Jeszcze Arta żyje. Tam mnie podjechał.
Mhm.
Podjechał. Pomóż mi z tą, bo
No już jadę. Pozwól, że zajmę się tym gównem. Tylko ja już... O.
wierzę, bo wszystko resztę schował, także wiesz.
No dobrze, patrz teraz.
Nice. Nice. Ostatni burzak. Dobra, Indiana nie ma, dobra. Mam spota. Arta strzeliła. Tej mieli przewagę i teraz na naszą korzyść pomału.
Tam jest paczka. Są zdziwieni.
Fajny ten hydrant, kurczę. Powiem ci, nazwa twoja trafiona w punkt.
No ja.
Trafiona w punkt.
To nie są ćwiczenia. Takie łatwe.
Ups, spot. Aha, dobra, to jest ten medic. Arta, no nie, no kurde. Czemu tylko we mnie mierzy? Nawet nie zdążę pewnie uciec. Spróbuję, ale nie zdążę uciec.
O, chodź, chodź.
Uciekaj! No. Uwzięła się na mnie, kurde, jak zawsze, no. Nie wierzę.
Teraz na mnie.
Bo się przestawiam.
Ona gdzieś tutaj z przodu jest, wiesz o co chodzi?
Się przestawiam. I znowu we mnie. No nie, no.
<laughs> Nie, nie.
Powiedz, strzeliła czy nie strzeliła?
Strzeliła.
Aha, to niepotrzebnie się chowałem, widzisz, okej.
Tam gdzieś jest wózek, słuchaj, halo.
Jest, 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 po prawej stronie jest butek.
Zaraz.
Ściągnę tego typa, jak się uda.
To ściągaj, jak masz taką możliwość, to.
A, się coś...
O, jednak
Ale się cofnął, wiesz, się cofnął, dobra. Się cofnął, cholera i... Kurde, no.
Tutaj dalej tu gdzieś jest w mieście. Uważaj.
Się cofnął i by go nie było.
Dobra, Paweł, ja muszę się zbierać, wiesz? Ty to walcz, bo ja muszę po córkę jechać, wiesz? Postaram się jeszcze być, ale nie obiecuję, wiesz?
Nie no, dobra, dzięki za plutonik. Dziękuję bardzo.
No jak to do jutra, wiesz? Jako, no na razie cześć.
No, na razie trzyma się, hej. Ładnie weszło. To powinny już być zwykłe pociski załadowane. Kto mnie świeci? Kurde molo. Nie wierzę, nie? Nie wierzę po prostu. No właśnie. I to jest, kurde, koniec. Ale no, podjechali we trzech naraz. Szkoda, że z autoataku nie weszło w tego. Żeby był burzak, pewnie z splashem bym coś dał radę zrobić, nie? A tak. Widzę jeszcze z imprezy. Okej. 4800 uszkodzeń. Przypominam, że wybieramy imię dla naszego nowego dowódcy. Tak to wygląda. No, jestem na pierwszym miejscu.